Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.
Do lufy nabój, przybijało się i karabin był gotowy do strzału. Później, gdy została wprowadzona już broń odtylcowa, czyli broń taka, jak używamy ówcześnie z nabojem zespolonym, to służyło tylko jako ozdoba. Nasz ubiór jest wzorowany na stroju ludowym górali kaukaskich. Przyjęli to m.in. kozacy kubańscy i terscy. Tak jak kolega mówił, nie z Kubania, tylko z rzeki Kubań, która wypływa z Kaukazu, i druga rzeka Terek. Znamy teraz z najnowszej historii, to jest tam, gdzie jest Grozny, gdzie jest Czeczenia, tam właśnie stacjonowali kozacy terscy. Co tu tak jeszcze? Aha, mamy na sobie tak zwane, jak widać, kaptur. To jest bardzo pomysłowa rzecz. To jest kaptur jednocześnie z szalikiem. W czasie na stepie stepowych wiatrów, śnieżyc, nakłada się na głowę, opatula się tym ręcznikiem i kozak jest zabezpieczony. Jeszcze na zimę mają takie ciepłe, wełniane burki, które też można się opatulić, można spać w śniegu. To jest gruba, samodzielna wełna. My tego nie mamy, no jeszcze jest za ciepło na takie coś. Tak samo pas kaukaski, to jest całkiem inny niż ma armia carska czy armie innych narodów. To jest cienki pasek, na którym jest zawieszony kinżał i pistolet. Kozacy nigdy nie używali ostróg, jedynie oficerowie dla fantazji często nakładali ostrogi, ale tylko to była fantazja, gdyż konia tylko pogania się przy pomocy nachaja i te konie na ostrogę w ogóle nie reagują, reagują to w bardzo dziwny sposób. Na co dzień występujemy konno. No, dzisiaj koni nie przyciągnęliśmy, nasze konie są po rajdzie, muszą odpocząć trochę. I tak jak tu kolega pokazywał, użycie szabli, to nie jest szabla, tylko szaszka kaukaska, też zrobiona na broni kaukaskiej. Inaczej się walczy, ona jest stworzona do tego, żeby walczyć z konia przede wszystkim, a nie walczyć pieszo. Kinżały to można zabrzmieć trochę tak dziwnie, ale to się potocznie mówi, że to było do dobijania wroga. Wróg niedobity gorszy od żywego, tak?
Ja myślałem, że do dobijania owiec.
A jeżeli żołnierz był głodny, to to na pewno służyło do dobijania owiec, świniaków. Zresztą co się znajdowało tutaj w polskich chlewach podczas powstania. Kozak, wiadomo, zawsze był głodny, jak każdy żołnierz. Musiał dobrze zjeść, musiał coś wypić, żeby móc dzielnie walczyć. Tylko jeszcze jedno, nie porównywajmy nigdy kozaków z hołotą bolszewicką, bo to jest co innego. Kozacy to była armia elita armii carskiej, która służyła jednocześnie do utrzymania reżimu carskiego w podległych sobie prowincjach i jednocześnie było to wojsko regularne, liniowe, które potrafiło Dawać opór najlepszym jednostkom wroga. To nawet są taki fakt z I wojny światowej, gdy wyjeżdżali kozacy w pole, spotykali niemiecką czy austriacką kawalerię, no to na słowo kozaken uciekali, pierzchali z placu boju. Jedynie huzarzy węgierscy, którzy mogli się z nimi potykać jak równy z równym. To były wojska no, bardzo bojowe i elitarne. Podobnie była umundurowana dzika dywizja. To taka też elitarna dywizja, której dowódcą był brat cara Michał. Byli bardzo z tego dumni, byli wszyscy tam tak samo ubrani jak my, byli sami ochotnicy. Jedna taka brygada tej dywizji rozbiła całą dywizję pruską, tak zwaną żelazną dywizję, która w I wojnie światowej była na froncie wołyńskim oddelegowana, żeby trochę odpoczęła na froncie wschodnim od ciężkich walk na zachodzie. Została zniszczona w pył przez jedną brygadę, gdzie no, trzykrotnie większe siły zostały w ciągu godziny zniesione z powierzchni ziemi. No, dziękuję, no tylko tyle możemy powiedzieć o kozakach. W Polsce kozacy się charakteryzują tym, no tak są w potocznym mniemaniu, że to są wojska okupacyjne, które pilnowały tutaj porządku, no, swoją siłą, no i swoim orężem. Ale czasy były takie, kto służył swojemu panu, ten... Po prostu powstanie było dla Rosjan, dla kozaków niezrozumiałe. Jak ktoś mógł podnieść rękę na cara, na dobrodzieja, gdzie się w każdym kraju dobrze dzieje, a tu jacyś Polacy wywołali powstanie. Oni tego nie rozumieli, ale walczyli dzielnie. Nie, jeżeli ktoś mówi o rzeziach, o pogromach przez kozaków robionych, to to była bzdura. Po prostu no, żołnierz czasami rabował, ja był głodny, tak? Ale nie było tak, że wieszali na drzewach powstańców, chyba że był taki rozkaz, no to wiadomo, to tak było, ale to nie wypływało z tego, że kozacy są tacy bezwzględni. Kozacy byli jak żołnierze. Każdy żołnierz swojego wroga szanuje, jeżeli ten wróg zachowuje się honorowo.
Może jeszcze tylko odróżnijmy, bo oprócz kozaków, tak jak tutaj, czy kubańskich, czy dońskich, to jeszcze były oddziały policyjne, głównie czerkieskie, i te jakoś tak niekoniecznie postępowały zgodnie z zasadami walki fair play.
To może trochę inaczej było, bo to przede wszystkim byli muzułmanie, tak?
Tak, to była podstawowa różnica.
Kultura chrześcijańska była w ogóle inna. Jeżeli żołnierz, który się poddaje do niewoli, to dla takiego Czerkiesa był niegodny szacunku. Jak to żołnierz może się poddać do niewoli? No nie zasługuje na to, żeby żyć. I zostało mu odbierane życie. No, on powinien walczyć do końca. Jeżeli walczy o swoją ojczyznę, to powinien walczyć do końca.
Jak widzicie Państwo, wiele takich różnych historii, między innymi związanych. Ja zaraz poproszę tutaj, żeby któryś może kolega zdejmie ten karabin z pleców i pokaże nam, jak ładowano karabiny w owym czasie.
Może wystrzelić, tak?
Może wystrzelić? Może wystrzelić, proszę. Proszę się nie... Znaczy tak, prosiłbym, żeby dzieci otworzyły buzię i dla pewności przytkały uszy, a mniejsze dzieci prosiłbym, żeby troszeczkę wziąć do tyłu.
Nic się nikomu nie stanie, ale huk będzie znaczny, także Państwo proponuję jednak te buzie otworzyć. Wiem, że to ładnie na zdjęciach nie wygląda, ale właśnie, głównie o dzieci. Jak Państwo słyszeliście, głośno. Dlatego też prosiłem, żeby tak dzieci się troszeczkę odsunęły, bo dzieci różnie reagują na tego typu hałas, zwykle płaczem. No i tak mniej więcej to, proszę Państwa, wyglądało. Tak ładowano. Ja bym poprosił, żeby pokazać, jak ładowano taki karabin. No. Proszę, nabój odgryzało się. Stąd też jak któryś z Polaków nie chciał iść do armii carskiej owego okresu, wybijał sobie przednie zęby. To jest prawda. Tutaj ubił ładunek prochowy. Tak, na to kula, przybitka, kula i dopiero w tym momencie zakładał kapiszon i dalej Państwo już znacie. Ten huk właśnie powstawał. Ja dziękuję, że Państwo wysłuchaliście nas. Mam nadzieję, że kasza smakowała. Przepis jest naprawdę stary, jakby ktoś, ja może zdradzę tą tajemnicę, jak się to robi. Ale sprawa jest bardzo prosta. Ćwierć funta smalcu, 1 funt mięsa, ćwierć funta warzyw suszonych, około 2 funtów kaszy. Gotujemy, gotowe.
Woda, a woda?
Ile połknie?
A woda?
Woda. Ile połknie? Wlewamy, aż by tam...
Chętny do spróbowania. Tu w namiocie jest kawa i herbata, więc też można się poczęstować, żeby się rozgrzać do walki.
To znaczy ten spożywczy nieraz używano albo biorąc zamiennie, ale to tam trzeba. A następna.
O, tu fotografuję.
Od razu i Tuska na palna pijemy.
Ja nie będę nosić, bo ja chcę postrzelać.
Idź się spytaj, ile kosztuje.
Cofnąć się.
Ale małe to coś jest. No. Nawet nie wiemy, co to. No, jest taka szyszka. To jeszcze jest to widziałam, ale to nie znam. Co? Nie wiem. Nie wiem, jak się nazywa, ale znam. To drzewo jest na ziemi. Ktoś woła chuda. A, bo już kilku się bawiło. A nie! Oni walczą. No. Ale się nie zabiją. To tylko takie miecze do zabawy. Ale daleko jesteśmy od mojego taty. Mój tata to w brązowej kurtce i niebieskiej bluzie. Ale bluza jest w środku. No, tylko ma niebieski kaptur. Od bluzy. To drzewo jest powieszone, bo to jest w tym. A to nie jest. Wszystko klaszczą. A ja nie klaszczę, bo nawet nie wiem, kto wygrał.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.